Czy udając się do Endu, by zawalczyć ze smokiem, zastanawiałeś się, co ze sobą zabrać? Możliwe, że tak. Ja jestem Nevi, a dziś odpowiem Ci na to pytanie. Zacznijmy od tego, czym jest nasz smok kresu. Nasz smok jest mobem automatycznie pojawiającym się po wejściu do Endu. Ma 200 punktów życia, czyli 100 serc. Zadaje w zależności od poziomu, na trybie łatwym od 3 do 6 HP, na trybie normalnym od 5 do 10 HP i na trybie trudnym od 7 do 15 HP. Powiedzmy sobie trochę o walce ze smokiem. Po wejściu do portalu pojawiamy się na obsydianowej platformie, która może lewitować lub być na wyspie. Na owej wyspie znajdują się wieże z obsydianu, a na nich kryształy endu. Niektóre z nich są otoczone kratami. Po śmierci smoka otwiera się portal do głównego świata. Jest to jedna z dwóch dróg ucieczki z kresu. Drugą jest śmierć. Kryształy endu w bardzo szybkim tempie leczą smoka, więc w pierwszej kolejności powinniśmy się ich pozbyć. Kiedy zniszczymy kryształ w momencie, w którym smok się poprzez niego leczy, otrzyma on obrażenia. Należy pamiętać, że na wyspie znajduje się ogrom endermanów, więc zalecałbym patrzenie się lekko w górę lub założenie na głowę dyni. Powiedzmy sobie w końcu, co zabrać ze sobą na smoka kresu. Pierwszą rzeczą, jaką warto zrobić przed wyruszeniem na walkę ze smokiem, jest przespanie się w łóżku, które należy postawić obok portalu, dzięki czemu kiedy zginiemy, odrodzimy się przy portalu. Dla bardziej ostrożnych można zabrać ze sobą mikstury leczenia, choć ja bym bardziej preferował złote marchewki. Nie należy natomiast brać mikstur na smoka, gdyż takowe na niego nie działają. Podobnie jak w przypadku mikstur, nie ma sensu zaopatrywać się specjalnie w miecz zaklęcie Fire Aspect czy łuk zaklęciem Flame, ponieważ nasz smok jest ognioodporny. Najlepiej jest mieć łuk zaklęciem Power 5 oraz miecz zaklęciem Sharpness na poziomie 5. Jeśli chodzi o zbroję, to najlepiej sprawuje się Protection. Nie zapomnijmy o tym, że przed zabraniem się za smoka należy zniszczyć kryształy. Do tego zadania poza łukiem i strzałami idealnie sprawiają się śnieżki. Nie polecam trójzębu, gdyż gdy ten wpadnie do otchłani, która otacza wyspę, już z niej nie wróci. Oczywiście niektóre kryształy otaczają kraty, lecz wystarczy sprawnie wycelować i ich też można się pozbyć. Podstawą jest wiadro z wodą, ponieważ nasz smok lubi zrzucać wspinających się na wieżę graczy lub odpychać ich za pomocą skrzydeł. Jeśli chodzi o przydatne informacje na temat smoka, to jest ich kilka. Na przykład, uderzając smoka w głowę, zadajemy mu więcej obrażeń niż w inną część ciała. Należy pamiętać, że smok kresu nie niszczy bloków, z których składa się wyspa, lecz przelatuje przez nie. To byłoby na tyle w tym materiale, ja wam dziękuję za oglądanie, a my widzimy się w kolejnym odcinku.